Kolejnym ćwiczeniem e, bardzo podstawowym na klatkę piersiową będą pompki. Istnieje niezliczona ilość wariantów pompek. Ja Wam pokażę taką, którą w zasadzie najbardziej lubię, czyli z nogami na podwyższeniu. Jest to wersja cięższa niż z nogami e, opartymi na ziemi, gdyż jakby jest większy nacisk tak naprawdę na górę tułowia. Przyjmujemy pozycję, potrzebujemy do tego ławeczki, krzesła, czegokolwiek, na czym możemy tak naprawdę e, ustawić sobie nogi. Przyjmujemy pozycję i teraz tak, poprawna pompka. Yy, przyjmijmy wariant, kiedy ręce są mniej więcej na szerokości barków. Opieramy sobie stopy. Ręce na szerokości barków.
Wiesz, ja też mam z tym kolanem trochę, dlatego tak ja sekuruję, wiesz.
Ręce delikatnie zgięte. I teraz, wbrew pozorom, ważne, że spiąć pośladki i napiąć brzuch, gdyż jest to element stabilizacyjny. Nie obciążamy kręgosłupa.
To znaczy?
Schodzimy, łokieć zostaje
Tak, teraz tak, tak,
w linii z nadgarstkiem. Podnosimy się do góry.
Nie no, jak się będziemy chcieli położyć razem, to nie.
Wdech,
Nie, ja wiesz co, nie ja ja nawet nie jestem tak, żeby się wyjść.
wydech. Wdech, wydech. Czyli bardzo ważne, spięte pośladki, spięty brzuch, gdyż to warunkuje nam tak naprawdę stabilizację całego korpusu.
Muszę jeszcze jechać. Tyle. Papiery wypełniać, cholera.
Do tego pracuje mocno klatka piersiowa.
E, jeszcze nie, na szkolenie.
Pokażę Wam wariant ciekawszy.
Muszę porobić parę rzeczy, wiesz.
Zaczerpnięty z gimnastyki.
To jest na komputerze, ja nie lubię siedzieć.
Mianowicie potrzebujemy do tego takich uchwytów, poręczy, czegokolwiek, co przypomina takie coś.
Wolałbym pisać, niż siedzieć przed komputerem i wiesz, że mi oczy bolą, nie lubię tego. Nie jestem, ja nie jestem typem komputerowca, który siedzi przed komputerem.
I teraz robimy dokładnie to samo, wersja ta jeszcze bardziej angażuje klatkę piersiową, gdyż bardziej ją rozciągamy, możemy zejść niżej.
Do... No, nie. Nie jest dla mnie.
Ręce mniej więcej na, na szerokości barków, uchwyty równolegle, spięty brzuch, spięte pośladki, schodzimy,
Nie jest, to nie jest dla mnie. A to muszę właśnie na stronę jechać, wiesz,
rozciągamy. Nie prostujemy całkiem rąk,
swoje, znaczy treningi właśnie, jak dopisywać treningi.
schodzimy, podnosimy się, wdech, wydech.
To niby jeden
Możemy zastosować różny chwyt, różną szerokość rąk, w zależności jak chcemy, chcemy zaangażować bardziej lub mniej środek klatki, szerokość klatki, łokcie nieco wężej, możemy prowadzić szerzej. To jest taka wersja, powiedzmy, podstawowa.